Siemaneczko, tutaj elko ziomy dwa. Zostawcie lajka, subika i pięćset lajków, czyli łapę w górę. Zrobię, zrobię live'a godzinę albo nawet więcej. No, no to chyba tak wyglądamy. Jedziemy, robimy tutaj triki. To jest motor robienia trików. Jedziemy. Jeszcze raz wam powiem, zostawcie tego lajka i subika. Było fajnie. I tutaj też mamy kamerkę. O! Kamerka to jest. A nie, to było... O, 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 o. Ojej. Patrz, patrzcie, patrzcie to. Uuu. Teraz musimy tu zobaczyć, jak jedziemy. E, ta woda chyba nie jest działająca, ale wpadłem do wody. Wow! Ale jedziemy, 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 jedziemy. Jednym kółkiem jedziemy. Wiecie? I zarabiamy też hajs. I zobaczmy, co tu można kupić. Okej, to później może. Może, może. Co jest? A, bo tu trzeba wyjść, okej. Trzeba że coś zepsuł. Okej, teraz zrobimy skok. Narciarski. Uuu. Uuu, i widzicie, jak jedziemy? Uuu. A wtorek chyba zagramy y, Brookhaven. Tak to. Możliwe, albo nie, albo tak. Po prostu zobaczę. Co jest? Ej, patrzcie, tutaj takie opony są, patrz, robią się zimowe, takie śnieżkowe. Wow. Takie białe. Ej, no fajna gierka, fajna gierka, powiem wam. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Wjeżdżamy! Puu. Jeszcze raz musimy chyba tak zrobić. Wjechać na Brookhaven. Okej, jedziemy tam. Patrzcie teraz opony, patrzcie, jak opony robią. Tutaj mamy to. Teraz się opony robią tak. Nie, no opony są takie same chyba. Nie, ej, nie, już nie są takie. Jedziemy, jedziemy. No i widzicie, niestety trzeba jechać chyba z żółtym.
Siu. I pół! Widzicie to, widzicie to? To jest to. To jest ten trik. To jest ten trik. Jedziemy, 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 jedziemy. To jest ten trik, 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 trik. Robimy triki, triki. Pu, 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 pu. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. I czy się to zmieści? Ej, nie, no piaskowy jest. Opony są piaskowe, widzicie? Opony są takie piaskowe. Jedziemy i zrobiliśmy, widzieliście? Zrobiliśmy trika, zrobiliśmy trika. I widzicie takie siu. I jeszcze zrobimy jeszcze jeden triczek, czyli taki. Widzieliście? Okej, chyba będę żegnał, bo nie za. Do zobaczenia już jutro. Krótki, to bo niestety będzie dzisiaj krótki. Ale może fajny, może fajny, no zobaczymy. Bo jutro będzie chyba długi. No, bardzo długi. Do zobaczenia już jutro. Pa!